Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, a teaching ministry that focuses on God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym skupiamy się na Bożej bezwarunkowej miłości i łasce.
You have that raising from the dead power, the greatest display of God's power that has ever existed in the history of the world.
Masz moc wzbudzającą z martwych, największy przejaw Bożej mocy, jaki kiedykolwiek istniał w historii świata. Ta sama moc jest w tobie.
That same power is in you.
That is the gospel in one sentence right there.
To Ewangelia w jednym zdaniu.
You've already got it.
Już to masz.
And now, here's Andrew.
A teraz Andrew.
Welcome to our Tuesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj we wtorkowym odcinku programu Prawda Ewangelii.
Today I'm into my second week of teaching on a subject that I've entitled, You've Already Got It.
Znajduję się dzisiaj w drugim tygodniu nauczania na temat, który zatytułowałem Już to masz.
I've written a book about this nearly twenty years ago.
Napisałem na ten temat książkę prawie dwadzieścia lat temu, może siedemnaście, ale dawno temu i mówię ci, to jest potężne.
It might have been seventeen years ago, but a long time ago. And I tell you, this is powerful. This is one of the greatest applications of what I've taught under the series that I call Spirit, Soul, and Body.
To jedno z najwspanialszych zastosowań tego, czego uczyłem w serii, którą nazwałem Duch, Dusza i Ciało.
It's talking about who you are in Christ.
Mówi ona o tym, kim jesteś w Chrystusie.
And once you understand that in the Spirit you are already complete, that your spirit is as completely saved as it will ever be, it is identical to Jesus, First John chapter four, verse seventeen.
Kiedy zrozumiesz, że w duchu jesteś już zupełny, że twój duch jest tak zbawiony, jak to tylko możliwe, że jest identyczny jak Jezus, pierwszy list Jana cztery siedemnaście.
And once you understand that,
Kiedy to rozumiesz,
then you understand that you aren't trying to get more of God.
rozumiesz też, że nie starasz się dostać więcej Boga.
You've already got the fullness of the Godhead. The rest of the Christian life is a releasing.
Już masz pełnię bóstwa. Reszta chrześcijańskiego życia to odnawianie umysłu w tym, co już masz, a następnie uczenie się, jak uwalniać to, co już masz.
It's a renewing of the mind to what you already have, and then learning how to release what you already have. That's what I've been talking about, and we've been dealing with this, uh, now for this is my seventh program.
O tym mówiłem i tym się teraz zajmujemy. To mój siódmy odcinek.
I started this series a week ago yesterday.
Zacząłem tę serię tydzień temu.
So I w- I've basically covered Ephesians chapter one.
Omówiłem pierwszy rozdział listu do Efezjan.
If you've missed any of this teaching, please go back and get it.
Jeśli przegapiłeś któreś z tych nauczań, proszę, zdobądź je.
Uh, you can go to our website.
Możesz wejść na naszą stronę, znajdują się tam wszystkie nasze programy i możesz obejrzeć poniedziałkowy odcinek, możesz obejrzeć cały poprzedni tydzień.
We have all of our programs, uh, located on there, and you can watch Monday's broadcast. You can go back through the entire previous week, and it, you need to have the context of all of this.
Musisz znać kontekst, ale cały pierwszy rozdział został napisany nie o tym, co Bóg może zrobić, co mógłby zrobić, co zrobi w przyszłości, ale o tym, co już zostało zrobione.
But in chapter one, it was all written not about what God might do, could do, would do in the future, but it's all about what has already been done. You're already blessed with all spiritual blessings.
Już zostałeś pobłogosławiony wszelkim duchowym błogosławieństwem, już zostałeś wybrany w Nim, już zostałeś przyjęty w umiłowanym, już masz mądrość, już zostałeś zapieczętowany i tak dalej.
You have already been chosen in Him. You are already accepted in the Beloved. You already have wisdom. You already have been sealed, and on and on it goes. And then he prays a prayer in verses fifteen through the end of the chapter, verse twenty-three.
A potem Paweł modli się w wersetach od piętnastego do końca rozdziału, w wersecie dwudziestym trzecim.
This is Ephesians chapter one.
To jest list do Efezjan, rozdział pierwszy.
And he prays that your eyes would just be open to what you already have, the greatness of the power that has been directed toward you, the same power that was used to raise Jesus from the dead.
Modli się o to, aby twoje oczy zostały otworzone na to, co już masz, na wspaniałość mocy, która została ci dana, to ta sama moc, która wzbudziła Jezusa z martwych.
Those are the things we've already covered. Man, if you've missed any of that, please, please get it.
Wszystko to już omówiliśmy. Jeśli coś cię ominęło, proszę, zdobądź to, to zmieni twoje życie.
It would change your life. So let's continue into chapter two.
Kontynuujemy w rozdziale drugim i pamiętaj, że Biblia nie została napisana z rozdziałami i wersetami.
And remember that the Bible was not written in chapter and verses. These were added later to help us identify things, and they're very useful.
One zostały dodane później, aby pomóc nam odnajdywać różne rzeczy.
I'm not criticizing them, but I'm saying that chapter two is not a new thought.
Są bardzo użyteczne, nie krytykuję ich, ale mówię, że rozdział drugi nie jest nową myślą.
It's not like it's a new chapter and it somehow or another is not unre- it's not This is just the continuation of the exact same things that we've been studying all the way through chapter one.
To nie jest nowy rozdział, który nie ma związku. To kontynuacja dokładnie tego samego, co studiowaliśmy w rozdziale pierwszym.
So in chapter two, it says, you hath he quickened who were dead in trespasses and sins.
W rozdziale drugim mówi: i was ożywił, którzy byliście umarli w upadkach i w grzechach.
Notice it didn't say you can he quicken.
Zauważ, nie powiedział i was może ożywić.
If you will pray, he will quicken in the future.
Jeśli będziecie się modlić, ożywi was w przyszłości.
This is obtainable. It's possible.
To osiągalne, to jest możliwe.
No, he's saying you have already been quickened.
Nie, on mówi, że już zostałeś ożywiony.
The word quickened means made alive.
Słowo ożywiony oznacza wzbudzony do życia.
When you got born again, you were raised from the dead.
Kiedy narodziłeś się na nowo, zostałeś wzbudzony z martwych.
And some people think, well, man, it's still the same body that I've got.
Niektórzy myślą, to cały czas to samo ciało, które miałem.
No, but the spirit man was dead in trespasses and sins.
Nie, to duchowy człowiek był martwy w upadkach i grzechach i zostałeś wzbudzony z martwych.
And you've been raised from the dead. You've been quickened.
Zostałeś ożywiony, wzbudzony do życia i w duchu jesteś zupełnie nowym człowiekiem.
You've been made alive. And in the spirit, you are a brand new person. Second Corinthians five seventeen, a new species that never existed before.
Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście. Nowym gatunkiem, który nigdy wcześniej nie istniał.
Your spirit is perfect, and that's what it's talking about.
Twój duch jest doskonały i właśnie o tym on mówi.
Notice it's all in the past tense.
Zauważ, że to wszystko jest w czasie przeszłym.
That when you get born again, this is not something that you are moving towards that will be finalized and complete when you go to heaven.
Kiedy rodzisz się na nowo, to nie jest coś, do czego zmierzasz, co zostanie sfinalizowane i dokończone, kiedy pójdziesz do nieba.
No, your spirit is as saved right this moment as it will ever be.
Nie, twój duch jest w tej chwili tak zbawiony, jak to tylko możliwe.
It's not gonna be cleaned, dusted off, infused with more power.
Nie zostanie wyczyszczony, odkurzony, zasilony większą dawką mocy.
You have the same spirit on the inside of you right this moment that you will have throughout all eternity.
W swoim wnętrzu w tej chwili masz tego samego ducha, którego będziesz mieć przez całą wieczność. To jest potężne, już o tym nauczałem.
Man, that is powerful. I've already taught on that. In verse two it says, wherein in time past you walked according to the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience, among whom also we all had our conversation in time past, in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others.
Werset drugi mówi, w którym niegdyś postępowaliście według zwyczaju tego świata i według władcy, który rządzi w powietrzu, ducha, który teraz działa w synach nieposłuszeństwa. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni.
Again, the same terminology.
To ta sama terminologia.
Now it's talking about who you were before you got born again, and all of that is in the past tense.
Teraz mowa o tym, kim byłeś, zanim narodziłeś się na nowo. I wszystko to jest napisane w czasie przeszłym.
You were by nature a children of wrath, but you are not by nature a child of the devil anymore.
Byliście z natury dziećmi gniewu, ale już nie jesteś z natury dzieckiem diabła.
Again, there's confusion in the body of Christ over this.
Istnieje zamieszanie w ciele Chrystusa z tego powodu.
The average Christian, I would say the majority of Christians believe that you have a new nature and a sin nature.
Powiedziałbym, że większość chrześcijan wierzy, że masz nową naturę i grzeszną naturę. Nie tego uczy Biblia.
That's not what the Bible teaches. I'm not gonna teach on this right now, but your sin nature is gone, and all you have is a new nature, and it's not in a baby form.
Nie będę o tym teraz nauczał, ale twojej grzesznej natury już nie ma. Wszystko, co masz, to nowa natura i nie jest ona małym dzieckiem.
It is absolutely complete, full.
Jest absolutnie kompletna, pełna, ale problem polega na tym, że nie wiemy, co mamy.
But the problem is that we don't know what we have. We've got to renew our mind. The growth in the Christian life is not your spirit growing, it's your mind growing in understanding and how to release it, and then your actions growing in obedience to what God is showing you.
Musimy odnowić swój umysł. Wzrost w chrześcijańskim życiu nie polega na tym, że wzrasta twój duch. To twój umysł wzrasta w zrozumieniu i w tym, jak to uwalniać, a potem twoje postępowanie wrasta w posłuszeństwie temu, co pokazuje ci Bóg. Ale tak samo jak już jesteśmy tym wszystkim w Chrystusie, już nie jesteście tym wszystkim, byliście dziećmi gniewu, jak i inni.
But in the same way that we are already all of these things in Christ, you are now no longer all of these things. You were children of wrath, even as others.
In verse four it says, but God, who is rich in mercy, for his great love wherewith he loved us.
Werset czwarty mówi, lecz Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, z powodu swojej wielkiej miłości, którą nas umiłował.
Boy, that is a powerful verse.
To jest potężny werset.
You can read this in some translations that I'm doing it by memory now, but it says something similar to that God, for his great love, and in order to satisfy his great love, commended his love toward us.
Możesz przeczytać to w niektórych tłumaczeniach. Ja mówię teraz z pamięci, ale mówi coś w stylu, że Bóg z powodu swojej wielkiej miłości, żeby zaspokoić swoją wielką miłość, umiłował nas.
In other words, God didn't love us because we were lovely.
Innymi słowy, Bóg nie pokochał nas dlatego, że byliśmy tacy uroczy.
He loves us because he is love.
On nas kocha, ponieważ On jest miłością.
First John chapter four, verse eight.
Pierwszy list Jana cztery osiem, werset piąty.
In verse five, even when we were dead in sins, hath quickened us together.
I to wtedy, gdy byliśmy umarli w grzechach, ożywił nas razem.
Again, this is something that's already a reality.
Znowu, to coś, co już jest rzeczywistością.
It's not something that we are in sins, and if we will praise God that someday he will quicken us.
To nie jest tak, że jesteśmy w grzechach i jeśli będziemy wychwalać Boga, to On któregoś dnia nas ożywi.
No, we were in sins before we got born again, and now we have already been quickened, made alive together with Christ.
Nie, my byliśmy w grzechach, zanim narodziliśmy się na nowo i teraz już zostaliśmy ożywieni, wzbudzeni do życia razem z Chrystusem, gdyż łaską jesteście zbawieni.
For by grace ye are saved, and hath raised us up together.
I razem z Nim wskrzesił.
Notice the terminology, he hath done it.
Zwróć uwagę na terminologię On wskrzesił, to już się stało.
It's already happened. Some of you don't feel raised from the dead.
Niektórzy z was nie czują się wzbudzeni z martwych.
That's because you live in your physical body and in your emotions more than you live in who you are in Christ.
Jest tak dlatego, że żyjesz w swoim fizycznym ciele i w swoich emocjach bardziej niż w tym, kim jesteś w Chrystusie.
But if you could understand and receive this and change your identity to this is not who I am.
Ale gdy to zrozumiesz, przyjmiesz to i zmienisz swoją tożsamość na to nie jestem ja.
You know, if you're in prison right now, maybe you've done something wrong and you are every day being confronted with your sin and you're being incarcerated and separated from the world because of the danger you were to people, you're being punished.
Jeśli jesteś teraz w więzieniu, może zrobiłeś coś złego i każdego dnia jesteś skonfrontowany ze swoim grzechem, zostałeś osadzony w więzieniu i odseparowany od świata, ponieważ stanowisz zagrożenie dla ludzi, zostałeś ukarany.
Some of you, it would be easy for you just to think, but I am a con, I am a crook, I have murdered or whatever it is.
Niektórym z was łatwo byłoby myśleć, ale jestem więźniem, jestem oszustem, zamordowałem, czy coś tam zrobiłeś.
But you know, when you get born again, you become a new person in Christ, Second Corinthians five seventeen.
Ale wiesz, kiedy narodzisz się na nowo, stajesz się nowym człowiekiem w Chrystusie. Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście.
And even though you may still have physical consequences, you may still be in that jail cell, you are not that same person anymore.
I chociaż nadal możesz mieć do czynienia z fizycznymi konsekwencjami, nadal możesz siedzieć w celi, już nie jesteś tym samym człowiekiem.
You have been quickened together with Christ.
Zostałeś ożywiony razem z Chrystusem.
You have been raised from the dead.
Zostałeś wzbudzony z martwych.
The spirit man on the inside of you is clean and pure and doesn't have any impurity in it at all.
Duchowy człowiek w twoim wnętrzu jest czysty, niewinny i nie zawiera w sobie żadnych nieczystości.
And if you could see that and totally embrace it and start living out of your spirit, you could be free even though you're behind bars.
Jeśli to zobaczysz, przyjmiesz w całości i zaczniesz żyć ze swego ducha, możesz być wolny, nawet siedząc za kratkami.
Even if you aren't in prison, you could be free from the pain in your body, even though you still have that pain there, but you could have it in your heart.
Nawet jeśli jesteś w więzieniu, możesz być wolny od bólu w swoim ciele, nawet jeśli dalej czujesz ten ból. Możesz to mieć w swoim sercu, możesz wiedzieć, że to się wykonało i to tylko kwestia czasu, kiedy ciało się temu podporządkuje.
You could know it's done, and it's just a matter of time until the body gets in line. Your whole life flows from your spirit.
Całe twoje życie wypływa z twojego ducha.
This is why when people aren't born again, that their life, you can do all of the self-help things that you want to.
To dlatego, kiedy ludzie nie są narodzeni na nowo, możesz zapewnić sobie tyle samopomocy, ile zechcesz.
You can go through all the behavior modification courses that you can go to, and you can change your existence to a degree, but your spirit is dead and separated from God.
Możesz przejść przez wszystkie kursy zmieniające zachowanie, na jakie możesz tylko się zapisać. Możesz zmienić swoje życie do pewnego stopnia, ale twój duch jest martwy i oddzielony od Boga.
And as it says right here in this verse three, that you are by nature a child of the devil, even As others.
I jak mówi werset trzeci, jesteś z natury dzieckiem diabła, jak i inni.
And if you don't get that spirit changed, you can change the outside all you want to.
Jeśli nie zmienisz tego ducha, możesz zmieniać to, co na zewnątrz, ile tylko chcesz.
Go get plastic surgery, go get all this reconstruction done.
Możesz zrobić operację plastyczną, przeprowadzić rekonstrukcję, możesz sprawić, że z zewnątrz będziesz wyglądać dobrze, ale wewnątrz nadal będziesz martwy.
You can make it look good on the outside, but inside you're still gonna be dead. But on the other hand, when you make Jesus your Lord, you get born again.
Ale z drugiej strony, kiedy uczynisz Jezusa swoim Panem, narodzisz się na nowo i chociaż nadal możesz być w więzieniu, chociaż nadal możesz mieć problemy fizyczne, problemy finansowe, w swoim duchu zostałeś wzbudzony z martwych.
And even though you could still be in a jail cell, even though you could still have physical problems, financial problems, in your spirit, you have been raised from the dead.
I możesz nauczyć się pozwalać, aby twój duchowy człowiek kontrolował twoje życie i to tylko kwestia czasu, kiedy to, co jest w twoim duchu, wpłynie na zewnątrz.
And you can learn to start letting the spirit man control your life. And it's just a matter of time until what's in your spirit will flow out. Your whole life flows from your spirit, and it will flow out through you, and it will produce, uh, deliverance in your emotions from depression, discouragement, defeat, anger, bitterness, hurt, unforgiveness.
Całe twoje życie wypływa z twojego ducha i ono wypłynie przez ciebie i da uwolnienie w twoich emocjach od depresji, zniechęcenia, uczucia porażki, złości, zgorzknienia, zranienia, nieprzebaczenia.
It will produce physical healing in your body, but you've got to walk in the Spirit.
Da fizyczne uzdrowienie w twoim ciele, ale musisz chodzić w duchu.
And you can't do that if you don't know what's happened to you on the inside.
A nie możesz tego zrobić, jeśli nie wiesz, co stało się z tobą w twoim wnętrzu.
You've got to believe that it's already done.
Musisz uwierzyć, że to już się wykonało.
You don't need God to raise you from the dead.
Nie potrzebujesz, żeby Bóg wzbudził cię z martwych.
You are raised from the dead, is what this is saying.
Jesteś wzbudzony z martwych, tak jak mówi ten werset, i razem z Nim wskrzesił, i razem z Nim posadził w miejscach niebiańskich w Chrystusie Jezusie, aby okazać w przyszłych wiekach przemożne bogactwo swojej łaski, przez swoją dobroć względem nas w Chrystusie Jezusie.
He hath raised us up together and made us sit together in heavenly places in Christ Jesus, that in the ages to come He might show the exceeding riches of His grace in His kindness towards us through Christ Jesus. And then in verse eight it says, for by grace ye are saved.
Potem werset ósmy mówi, łaską bowiem jesteście zbawieni, nie zostaniecie zbawieni.
You aren't going to be saved. Now there is a truth that your physical body is going to be changed.
To prawda, że twoje fizyczne ciało zostanie zmienione, twój umysł zostanie odnowiony, kiedy pójdziemy do nieba, ale w świecie duchowym już jesteś zmieniony.
Your mind is going to be renewed when we get to heaven. But in the spirit realm, you are already changed. Second Corinthians five seventeen, if any man be in Christ, he is a new creature.
Drugi list do Koryntian pięć siedemnaście. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, to, co stare przeminęło, to wszystko stało się nowe.
Old things are passed away, all things are become new. In your spirit, you are already changed.
W swoim duchu już jesteś zmieniony.
So it's not something that's going to happen.
Nie jest to coś, co się wydarzy.
It'll be completed, spirit, soul, and body, when we go to heaven.
Zostanie dokończone. Duch, dusza i ciało, kiedy pójdziemy do nieba, ale w tej chwili, w tym życiu, jeśli narodziłeś się na nowo, twój duch jest tak zmieniony, jak to tylko możliwe.
But right now, in this life, if you are born again, your spirit is as changed as it will ever be. First John chapter four, verse seventeen says, herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as He is, speaking of Jesus, so are we in this world, not in the world to come, but in this world.
Pierwszy list Jana cztery siedemnaście mówi, w tym jest doskonała miłość w nas, abyśmy mieli ufność w dniu sądu, że jaki On jest, mowa o Jezusie, tacy i my jesteśmy na tym świecie. Nie w przyszłym świecie, ale na tym świecie.
That's not true of your physical body.
To nie jest prawdą o twoim fizycznym ciele, nie jest prawdą w twoim umyśle, ale w twoim duchu jesteś identyczny jak Jezus w tej chwili, jeśli narodziłeś się na nowo, jeśli uczyniłeś Jezusa swoim Panem.
It's not true of your mind, but in your spirit, you are identical to Jesus right now. If you've been born again, if you've made Jesus your Lord. Man, that is radical.
To jest radykalne.
That's what I spent a month teaching on what I call spirit, soul, and body, your identity in Christ.
Dlatego uczyłem o tym przez miesiąc. Nazwałem to duch, dusza i ciało, twoja tożsamość w Chrystusie.
And now in Ephesians chapter two, verse eight, how did all of this happen?
A teraz list do Efezjan dwa osiem, jak do tego doszło?
For by grace are you saved Through faith, and that not of yourselves.
Łaską bowiem jesteście zbawieni. I to nie jest z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby nikt się nie chlubił.
It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. This is saying you're saved by grace through faith.
Ten werset mówi, że zostałeś zbawiony z łaski przez wiarę.
You aren't saved by grace, or you aren't saved by faith.
Nie jesteś zbawiony przez łaskę, ani nie jesteś zbawiony przez wiarę.
You are saved by the combination of the two.
Zostałeś zbawiony przez połączenie tych dwóch.
Now let me just go back up to Ephesians chapter two, verse five.
Pozwól, że wrócę do listu do Efezjan dwa pięć.
In a parenthetical phrase, it says here in the end of the verse, by grace ye are saved.
Ostatnia część wersetu mówi, gdyż łaską jesteście zbawieni. Nie uważam, że całkowicie złe jest powiedzenie, że jesteś zbawiony przez łaskę.
So I don't think it's totally wrong to say you're saved by grace.
Nie uważam, że całkowicie złe jest powiedzenie, że jesteś zbawiony przez wiarę.
I don't think it's totally wrong to say you're saved by faith. Like, for instance, if a person was telling me, hey, God has to save me because I'm such a good person.
Na przykład, gdyby ktoś mi powiedział, Bóg musi mnie zbawić, ponieważ jestem taką dobrą osobą, jestem lepszy od tej osoby, prowadzę tak święte życie, wierzę, że Bóg jest mi to winien.
I mean, I'm better than this person over here. I live so holy. I believe God owes it to me. Then I'd say, no, you're saved by grace, not by what you do.
Wtedy powiedziałbym, nie, jesteś zbawiony z łaski, a nie przez to, co robisz.
That would be a true statement.
To byłoby prawdziwe stwierdzenie, ale nie jest pełne, nie jest kompletne, ponieważ nie jesteś zbawiony tylko przez łaskę.
But it's not full. It's not complete because you aren't saved by grace alone. You were saved by grace through faith.
Zostałeś zbawiony z łaski przez wiarę.
And let me just break this down and share this with you in a way that you can understand this.
Pozwól, że to wyłożę i podzielę się tym z tobą w taki sposób, żebyś to zrozumiał.
But grace is what God does for you independent of you.
Łaska jest czymś, co Bóg robi dla ciebie, niezależnie od ciebie.
Actually, before you ever existed.
Tak naprawdę, zanim w ogóle zaistniałeś.
It says in John chapter one that we beheld His glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth.
Ewangelia Jana, pierwszy rozdział mówi, że i widzieliśmy Jego chwałę, chwałę jako jednorodzonego od Ojca, pełne łaski i prawdy.
Jesus was grace.
Jezus był łaską, był prawdą, Bożą łaską objawioną temu światu.
He was God's grace manifest to this world. It also says that um, the grace and truth came by Jesus Christ.
Czytamy również, że łaska i prawda przyszły przez Jezusa Chrystusa.
So grace is something that came through Jesus two thousand years ago.
Tak więc łaska jest czymś, co przyszło przez Jezusa dwa tysiące lat temu.
It was independent of you.
To było niezależne od ciebie, stało się, zanim zaistniałeś, zanim ja istniałem.
It was before you existed. It's before I existed. It doesn't have anything to do with us.
To nie miało z nami nic wspólnego.
You know, you can define grace in many different ways, but most people would accept that the, the simplest definition is that grace is unearned, unmerited, undeserved favor, the favor of God.
Możesz definiować łaskę na wiele różnych sposobów, ale większość ludzi przyjęłoby, że najprostsza definicja brzmi tak. Łaska to niezasłużona, niezapracowana, bezpodstawna przychylność, Boża przychylność.
Grace is not based on your performance.
Łaska nie jest oparta o twoje postępowanie.
If your performance has to enter into it, well, then it's not grace, because it's got to be unearned, undeserved, unmerited favor.
Jeśli twoje postępowanie musi się do czegoś przyczynić, to nie jest to łaska, ponieważ to musi być niezasłużona, niezapracowana, bezpodstawna przychylność.
So it has nothing to do with you.
Tak więc nie ma to z tobą nic wspólnego.
Grace is God's part, and it is independent of you and me.
Łaska to Boża część i jest niezależna od ciebie i ode mnie.
So by grace you're saved.
Jesteś zbawiony z łaski.
God did things two thousand years ago through Jesus.
Bóg zrobił coś dwa tysiące lat temu przez Jezusa.
Romans chapter five, verse eight, but God commended His love toward us, and that while we were yet sinners, Christ died for us.
List do Rzymian pięć osiem, lecz Bóg okazuje nam swoją miłość przez to, że gdy jeszcze byliśmy grzesznikami, Chrystus za nas umarł.
John three sixteen says, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him should not perish but have everlasting life.
Ewangelia Jana trzy szesnaście, tak bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne.
That's grace.
To jest łaska.
Jesus didn't come to give us what we deserve.
Jezus nie przyszedł, aby dać nam to, na co zasługujemy.
We deserve death.
My zasługujemy na śmierć.
The Bible says in Romans three twenty-three that all have sinned and come short of the glory of God.
Biblia mówi w liście do Rzymian trzy dwadzieścia trzy, wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
All of us.
Wszyscy.
People Will sometimes grade sins and say, oh, that's a sinner over there, whereas I'm not.
Ludzie czasami stopniują grzechy i mówią, ten tam to jest grzesznik, ale ja nie.
No, the Bible says all of us have sinned.
Nie, Biblia mówi, że wszyscy zgrzeszyliśmy.
There's just varying degrees of being lost, varying degrees of sinner, but all have sinned.
Istnieją tylko różne stopnie bycia zgubionym, różne stopnie grzeszników, ale wszyscy zgrzeszyli. A co jest zapłatą za grzech?
And what is the payment for sin? Well, it's not that those who just do a little bit of sin only get a little bit of punishment.
To nie działa tak, że ci, którzy zgrzeszyli tylko trochę, dostaną małą karę.
No, it says in Romans chapter six, verse twenty-three, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life.
Nie, list do Rzymian sześć dwadzieścia trzy mówi, zapłatą bowiem za grzech jest śmierć, ale darem łaski Boga jest życie wieczne.
Eternal life is a gift.
Życie wieczne jest darem, to nie jest zapłata.
It is not a wage. You don't earn eternal life.
Nie zapracowujesz sobie na życie wieczne.
None of us deserve to be saved.
Nikt z nas nie zasługuje na bycie zbawionym.
Nobody.
Nikt.
You know, relative to other people, I've lived a really holy life.
W porównaniu z innymi ludźmi prowadziłem naprawdę święte życie.
I'm over seventy years old now.
Mam ponad siedemdziesiąt lat, a nigdy nie bluźniłem, nigdy nie przekląłem, nigdy nie piłem alkoholu, nie zapaliłem papierosa, nawet nie spróbowałem kawy.
I've never said a word of profanity. I've never used a uh, cuss word. I've never taken a drink of liquor. I never smoked a cigarette. I mean, I've never even tasted coffee. And people, <laughs> people will hear that and they'll say, are you saying that coffee is sin?
Ludzie słyszą to i pytają, twierdzisz, że kawa jest grzechem?
No, you got scripture that says you can drink any deadly thing and it shall not harm you.
Nie. Masz werset, który mówi, że choćbyś wypił coś śmiercionośnego, nie zaszkodzi ci. Mówię tylko, że prowadziłem święte życie w porównaniu z innymi ludźmi, ale kto chce być najlepszym grzesznikiem, który poszedł do piekła?
I'm just saying that I've lived a holy life relative to other people, but who wants to be the best sinner that ever went to hell? I've sinned. I've come short of the glory of God, and the wages of sin is death.
Zgrzeszyłem, jestem pozbawiony chwały Boga, a zapłatą za grzech jest śmierć. Nie ma śmierci numer dwa i śmierci numer trzy.
There isn't death number two and death number three. If you fall short of heaven by an inch, you miss it by a mile.
Jeśli minąłeś się z niebem o centymetr, to minąłeś się o kilometr.
I needed a Savior.
Potrzebowałem Zbawiciela.
And Jesus came and died for me, but He did it two thousand years ago.
Jezus przyszedł i umarł za mnie, ale zrobił to dwa tysiące lat temu.
God's grace was extended two thousand years ago before I lived, before I had sinned, before my need of salvation even existed.
Boża łaska została okazana dwa tysiące lat temu, zanim żyłem, zanim zgrzeszyłem, zanim moja potrzeba zbawienia w ogóle zaistniała. Bóg już zapłacił za moje grzechy.
God had already paid for my sins. He had already forgiven my sins.
On już przebaczył mi moje grzechy.
Now, that doesn't mean that I'm automatically saved, because it says here that you're saved by grace through faith.
To nie oznacza, że jestem automatycznie zbawiony, ponieważ ten werset mówi, że jesteś zbawiony z łaski przez wiarę.
Grace is God's part.
Łaska jest częścią należącą do Boga. Bóg zrobił to dla nas, niezależnie od nas, przed naszą potrzebą.
God did it for us, independent of us, prior to our need, before we even existed.
Zanim w ogóle istnieliśmy, to jest łaska, ale nie wszyscy są zbawieni, ponieważ musisz odpowiedzieć na Bożą łaskę i tym jest wiara.
That's grace. But not everybody's saved, because you have to respond to God's grace. That's what faith is. Faith is just a positive response to God's grace.
Wiara to pozytywna odpowiedź na Bożą łaskę.
Man, what I'm saying here is powerful.
To, co tutaj mówię, jest potężne.
This took me probably twenty or thirty years to say the same thing, the same, the things that I'm saying to you right now.
Zajęło mi to prawdopodobnie dwadzieścia trzydzieści lat, by powiedzieć to, co teraz do ciebie mówię. Wiem, że niektórzy myślą, ludzie, ale powoli się uczysz.
And I know some of you think, well, boy, you, you're a slow learner.
Cóż, możliwe, ale uważam również, że wielu z was nie do końca rozumie głębi tego, co mówię.
Well, that may be, but I also, I think that many of you don't fully understand the profoundness of what I'm saying. That grace is God's part, and that is done independent of us, prior to our need.
Łaska to Boża część i została wykonana niezależnie od nas, przed naszą potrzebą, nie ma z nami nic wspólnego.
It has nothing to do with us. And therefore, You can't claim that somehow or another you deserve salvation.
Dlatego też Nie możesz twierdzić, że w taki czy inny sposób zasługujesz na zbawienie.
No, it's by grace. But that grace has to be accessed.
Nie, ono jest z łaski, ale to do tej łaski trzeba uzyskać dostęp.
Matter of fact, it says in Romans chapter five, verse two, it says, uh, let me just turn over and read this in Romans chapter five and in verse two, it says, by whom also we have access by faith into this grace wherein we stand and rejoice in hope of the glory of God.
Tak właściwie list do Rzymian pięć dwa mówi, pozwól, że to otworzę i przeczytam. List do Rzymian pięć dwa. Dzięki któremu też otrzymaliśmy dostęp przez wiarę do tej łaski, w której trwamy i chlubimy się nadzieją chwały Boga.
You have to access faith, grace.
Musisz uzyskać dostęp do łaski.
Grace is done for you, independent of you, before you ever had done anything good or bad.
Łaska została ci okazana, niezależnie od ciebie, zanim w ogóle zrobiłeś coś dobrego czy złego.
That's grace, but you have to access it.
To jest łaska, ale musisz uzyskać do niej dostęp.
And this word access is the exact word that we get admission from, the English word admission.
A to słowo dostęp to dokładnie to samo słowo, z którego pochodzi angielskie słowo wstęp. Innymi słowy, jeśli idziesz do kina, musisz kupić bilet, żeby uzyskać wstęp.
In other words, if you go to a movie, you have to buy a ticket to gain admission to that.
W pewnym sensie potrzebujesz biletu, żeby Boża łaska zaczęła dla ciebie działać.
Well, you have to have a ticket, in a sense, to get the grace of God to work for you. What is that ticket?
Czym jest ten bilet?
It's faith.
Jest nim wiara.
And let me say some things right here.
Pozwól, że coś teraz powiem. Po pierwsze, zdefiniuję, czym wiara nie jest.
First of all, let me define what faith is not. I would say that most Christians have heard this phrase about faith moves God.
Powiedziałbym, że większość chrześcijan słyszała zdanie, że wiara porusza Boga. Wiara jest tym, co porusza Boga.
Faith is what moves God. Faith is something you do in order to get God to move in response to you, that God is responding to your faith.
Wiara jest czymś, co robisz, żeby skłonić Boga do poruszenia się w odpowiedzi na ciebie. Bóg odpowiada na twoją wiarę.
You may not put it in those exact words, but that's the concept.
Może nie będą to dokładnie te słowa, ale taki jest zamysł.
That's not what the Bible teaches.
Nie tego uczy Biblia.
Faith is not something you do in order to gain a response from God.
Wiara jest czymś, co robisz, żeby uzyskać odpowiedź od Boga.
If you believe that, that's the reason that you're frustrated.
Jeśli w to wierzysz, właśnie dlatego jesteś sfrustrowany, to dlatego jesteś znużony, zmęczony, poddajesz się i pytasz, Boże, co mam zrobić?
That's the reason you get weary and tired and give up and say, God, what do I have to do? Because you are looking at, you've got to do something to make God respond to you in grace.
Ponieważ uważasz, że musisz coś zrobić, żeby sprawić, że Bóg odpowie ci łaską.
No, grace is independent of you.
Nie, łaska jest od ciebie niezależna, ona nie ma z tobą nic wspólnego.
It has nothing to do with you. You don't get God to respond to you in grace.
Ty nie skłaniasz Boga, żeby odpowiedział ci łaską.
Faith is your response to God's grace.
Wiara to twoja odpowiedź na Bożą łaskę.
Faith is not something you do to move God.
Wiara nie jest czymś, co robisz, żeby poruszyć Boga.
But here's what faith is.
Oto czym jest wiara. Wiara to twoja pozytywna odpowiedź na Bożą łaskę, na to, co Bóg już zrobił.
Faith is just your positive response to God's grace, to what God has already done it. Now, if God has already done it, then that takes all the work out of it.
A teraz, jeśli Bóg już to zrobił, to usuwa z tego całą pracę.
Faith isn't a work.
Wiara nie jest pracą, wiara to nie jest coś trudnego, z czym musisz się zmagać, żeby chodzić w wierze.
Faith isn't something that's hard and that you have to just, you know, struggle to operate in faith. Faith is just trust.
Wiara to po prostu zaufanie, to poleganie na Bogu, to nadnaturalny odpoczynek.
It's just relying upon God. It is being supernaturally at rest in the fact that God, I believe by grace, you've already done that.
Boże, wierzę, że z łaski już to zrobiłeś.
So faith is just your positive response to God.
Wiara to twoja pozytywna odpowiedź na Boga.
Or here's another definition, and this has really impacted me and helped me.
Albo podam inną definicję, która naprawdę na mnie wpłynęła i mi pomogła.
Faith is just your appropriation of what God has already provided by
Wiara to twoje przywłaszczenie sobie tego, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
If God hasn't already provided it by grace, then you can't make it happen by faith.
Jeśli Bóg już nie zapewnił czegoś przez łaskę, to nie sprawisz, że stanie się to przez wiarę.
That's huge, what I just said.
To, co powiedziałem, ma ogromne znaczenie.
And again, I don't think that most people understand how important that is.
A nie sądzę, żeby większość ludzi rozumiała, jakie to jest ważne.
Faith only appropriates what God has already provided by grace.
Wiara tylko przywłaszcza sobie to, co Bóg już zapewnił przez łaskę.
If God's grace hasn't provided it, your faith can't make Him do it.
Jeśli Boża łaska czegoś nie zapewniła, twoja wiara nie sprawi, że On to zrobi.
God doesn't respond to your faith.
Bóg nie odpowiada na twoją wiarę, twoja wiara jest twoją odpowiedzią na Niego.
Your faith is your response to Him. By grace, God has already anticipated every need that you and I will ever have, whether it's physical healing, whether it's finances, whether it's emotional, whether it's relational, whether it's wisdom, whatever it is, anything that you will ever need, God by grace has already anticipated your every need.
Przez łaskę Bóg już przewidział wszelką potrzebę, jaką ty i ja możemy mieć, czy to coś fizycznego, uzdrowienie, czy to finanse, czy to coś emocjonalnego, relacyjnego, czy mądrość, cokolwiek to jest, wszystko, czego będziesz potrzebować. Bóg przez łaskę już przewidział wszelką twoją potrzebę, złożył wewnątrz każdego narodzonego na nowo wierzącego wszystko, czego będziesz potrzebować w ciągu tego życia, a nawet w wieczności.
He has put on the inside of every born-again believer everything that you will ever need throughout this life and even into eternity. There is no lack with God.
Z Bogiem nie ma żadnego braku, przez łaskę wszystko już tam jest.
By grace, it's already there. But it doesn't automatically come to pass because not everybody responds positively to what God has done.
Ale nie wypełnia się to automatycznie, ponieważ nie każdy odpowiada pozytywnie na to, co zrobił Bóg.
That's faith.
To jest wiara.
Not everybody appropriates what God has already provided by grace.
Nie każdy przywłaszcza sobie to, co Bóg przez łaskę już zapewnił.
That's faith.
To jest wiara.
Not everybody is in faith.
Nie każdy jest w wierze.
And so faith doesn't make God respond to us.
Tak więc wiara nie sprawia, że Bóg odpowiada na nas.
Faith is our positive response to Him.
Wiara to nasza pozytywna odpowiedź na Niego.
I tell you, if you understand that, that changes everything.
Mówię ci, jeśli to rozumiesz, to wszystko zmienia.
That takes all of the work and the struggle out of it.
To usuwa z tego wszelką pracę i trud.
Matter of fact, I'll be dealing with it, but Hebrews chapter four talks about faith as actually being a rest, where you're resting.
Będę o tym mówił, ale list do Hebrajczyków, czwarty rozdział, mówi o wierze jak o odpoczynku. Odpoczywasz?
You aren't laboring anymore.
Już nie pracujesz.
That needs more explanation, and I will get to it.
To wymaga większego wyjaśnienia i do tego zmierzam.
Man, I encourage you to get this teaching.
Zachęcam cię do zdobycia nauczania, już to masz.
You've already got it. This is a game changer.
Ono wszystko zmienia.
This would transform your life.
To przemieni twoje życie.
I've not only got this in English, but I've got it in Spanish.
Mam je nie tylko po angielsku, ale też po polsku. Mamy podręcznik, który zawiera ten sam materiał napisany tak, abyś mógł uczyć innych.
We've got a study guide that is the same material reformatted so you can teach other people. I've got that in English and Spanish.
Mam go po angielsku i po hiszpańsku.
And then I also have C Ds and D V Ds that was taken from our television program.
Mam również płyty C D i D V D, na których nagrano nasz program telewizyjny.
Listen to our announcer as he gives you this information.
Wysłuchaj naszego lektora, on poda ci te informacje i proszę zadzwoń lub napisz już dziś.
Please call or write today.
Welcome to the A W M Minute, a small glimpse on how the friends and partners of Andrew Wommack Ministries and Charis Bible College are making a difference in lives around the world.
Witaj w minucie z A W M. W krótkim wglądzie w to, jak przyjaciele i partnerzy Andrew Wommack Ministries i Charis Bible College czynią różnicę w życiu ludzi na całym świecie.
Before hearing of Andrew Wommack, Cindy Mazes underwent intense chemotherapy to overcome the diagnosis of cervical cancer.
Zanim usłyszała o Andrew Womacku, Cindy Mezas przeszła intensywną chemioterapię, aby pokonać diagnozę, którą był rak szyjki macicy.
Years later, she discovered that the side effects from all the treatment would be another war altogether, and decided to put the teachings of Andrew Wommack into practice by speaking to her body.
Lata później odkryła, że skutki uboczne terapii okazały się kolejną walką i postanowiła zastosować nauczania Andrew Womacka w praktyce, przemawiając do swojego ciała.
Moje ciało musiało ponownie odpowiedzieć na moje słowa.
My body had to respond to my words again. I started to use the scriptures that I found in the Word and that I heard from the teachings of Andrew.
Zaczęłam używać wersetów, które znalazłam w piśmie i które usłyszałam w nauczaniach Andrew.
And I started to walk in my living room, just speaking them, blessing myself with them.
I zaczęłam chodzić po salonie, wypowiadając je, błogosławiąc nimi samą siebie.
It took me four and a half hours to do that, but I did it.
Zrobienie tego zajęło mi cztery i pół godziny, ale zrobiłam to.
Today, she is completely healed.
Dzisiaj jest całkowicie zdrowa.
To see Cindy's full healing journey, visit A W M I dot net today.
Żeby zobaczyć całą historię uzdrowienia Cindy, odwiedź naszą stronę internetową.